No to zobaczymy, jak Mateusz Karbowy poradzi sobie z pierwszym torem wielkiego finału. On czasami popełnia głupie błędy, ale teraz nie ma na to miejsca.
Dawaj, Mateusz!
Mam nadzieję, że on z kolei zdjął z siebie tę klątwę. Jest w finale i
Lecisz, lecisz, jedziesz i bezpieczne lądowanie.
też jest przygotowany atletycznie do tego, aby ten tor pokonać. Ale zobaczmy, czy głowa też dojechała tym razem, bo Mateusz super chłopak, zawsze uśmiechnięty, zawsze z dobrym humorem.
Zgadza się. No i trzeba przyznać, że jest naj... Oj, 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 oj. To było blisko, za blisko, Mateusz.
No też pamiętajmy, że Mateusz Karbowy, osiemdziesiąt dwa kilogramy, potężny chłopak.
Brawo, Mati!
Proszę cię, Mateusz, odczaruj tę procę.
Ale zobacz, no to już jest stres, to już jest...
Już, już się uśmiechnął, już kiwnął głową, mówię, a...
No, no właśnie. Nie myślimy. Zapomnij o tym, co się wydarzyło na tej przeszkodzie dotychczas.
Dawaj, Mateusz, dasz radę!
Jest respekt. Zbyt duży respekt do procy.
No jeden musi to zrobić, to pójdzie.
Tak, jak jeden zrobi, to pójdzie, no. No trzeba się zabierać za robotę, bo to naprawdę nie ma na co czekać.
No pamiętajmy, że ta przeszkoda to nie jest ostatnia przeszkoda. Tutaj jeszcze kawał toru trzeba pokonać, a liczymy, że Mateusz dojdziesz na sam szczyt. Zaliczysz tor numer jeden. Dawaj, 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 dawaj. Sam szczyt. Zaliczysz tor numer jeden. Dawaj, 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 Mateusz. Nie!
Ale wystrzeliło go z tej procy!
Spanikował chyba.
Aj, trafiłem, ale mogłem przechwytem złapać. Tu mu trzymał, a tutaj drążek pracuje. Trzymać tak chwytem i się łapy ześliznęły. Co, powodzonka innym, no niech to w końcu coś zrobi. Dawajcie.
To nie jest błąd, to teraz przeszkody, nic się nie wplątało, po prostu jak te osiemdziesiąt dwa kilo się nakręciło. Tak, tak, no to już e, myślę, że też troszeczkę optymizmu mimo wszystko, mimo tej spalonej próby Mateusza zostanie wlane, że no nie jest to błąd wynikający z plątania się drążka, to co wcześniej eliminowało choćby Pawła Murawskiego, a po prostu wole, braku chwytu Mateusza Karbowego.